Puszczanie dymka z zapałek. Kurwa, zapomniałem. Może wam nie zawsze wyjść taki jak mi. No ale wiecie. Jeszcze raz. Czekajcie, bo gdzieś w kieszeni te zapałki mam. Banan.
Łukasz, mam pytania. Czy ty nie umiesz wykrzesać z siebie więcej niż jedno zdanie albo równoważnik zdania?
Chcecie wiedzieć, jak to robię? Patrzcie. Spróbuję puścić nosem. Może mi się uda.
Chyba ci już przerwałam.